Siemano widzowie, siema. E, to jest kolejny odcinek z pick-upa. Mówiliście mi, napisaliście mi w komentarzu, że jeśli nie pali za pierwszym razem e, ten e, pick-up, e, jeśli nie pali za pierwszym razem, to znaczy, że trzeba wymienić świecę. Więc ja to zrobię, wymienię te świece i zobaczymy, czy to coś da. Mm, oby coś to dało, bo chciałbym, żeby to coś dało. Przy okazji, jak pojadę po te świece, to sobie wymienię kierownicę i koło, bo to brzydkie to są koła. W ogóle to dlatego, że nie mam tego, bo musiałem usunąć tą grę. Y, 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 y. Mm. Ja kierownicę chcę po tej stronie, bo tak mi jest w ogóle wygodniej grać. O, jak tak jadę. Nie wiem czemu. No, ale mówiliście mi, żebym właśnie sobie wymienił świece. Bo podobno te świece są jakieś niedobre. Ale przynajmniej ja tak myślę, ale jeden z was napisał, żebym właśnie wymienił yy, świece w tej furze. Więc no spróbujemy wymienić świece, zobaczymy, czy, czy, czy to w ogóle coś da. Nie wiem, czy ja zatankowałem to auto, czy nie. Muszę zobaczyć. Tak, zatankowałem. No więc wymienimy świecę, zobaczymy to, czy to coś w ogóle da w tej furze. Oby coś dało, no bo w sumie to bym chciała się, żeby za pierwszym razem to odpalało, a nie za kilka. Czekajcie, zobaczymy, czy to odpali za pierwszym. Widzicie, nie odpala za pierwszym razem, nie wiem czemu. Ale jak chcę odpalić, to muszę chwilę poczekać. O, widzicie? O, widzicie? Trzeba chwilę czekać, żeby odpaliło to auto. I mnie to wne... wkurza. Mhm. Mnie to wkurza strasznie, bo chciałem, żeby od razu zapalało. No ale skoro mówicie, że to jest wina świec, przynajmniej jeden z was tak mówił, że to jest wina świec i pozdrawiam tego kolegę, bo może mi to pomoże naprawdę. W ogóle to jeszcze chyba będę musiał akumulator zmienić, bo coś tutaj chyba ten akumulatorek nie jest za bardzo dobry. Bo jakiś taki ten akumulator nie za dobry jest. Zobaczmy. Zobaczmy, yy, czy to się w ogóle opłaci. O, czterdzieści dziewięć. No to taki średni ten akumulatorek jest. To będziemy musieli albo kupić nowy, a tutaj jest fix. Można? Nie, nie można. Muszę kupić nowy. No to widzicie, ten akumulator też jest nie za dobry. Nie za bardzo w dobrym stanie. W ogóle to auto jest taki nie za dobrym stanie, trochę nie wiem czemu.
No. Pod tekstury chyba wpadło, nie wiem. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Więc sobie wyjdziemy znowu o piątej rano. Pyk. Chlas drzwiami. No to zobaczymy, czy to będzie wina świec. No oby to była wina świec. A w ogóle tutaj ro- może rozrusznika, bo on też jest jakiś taki zardzewiały trochę ten rozrusznik. Może rozrusznika to jest wina. Zresztą to ja nie wiem, nie znam się na tym aucie. Przynajmniej tak przypuszczam, że to może być wina rozrusznika i oby tak było. Ojojojojojoj, zepsułem coś. Weźmy te toolsy. Chyba auto przesunąłem, nie wiem. Dobra, może zaświecimy światło, albo nie. Albo dobra, zaświećmy, bo tu ciemno będzie wtedy. Czekaj, to trafić. A nie, nie mogę, bo mam tego. O, o to. Chodź. Połóż to, dobra. Włączmy sobie to. O, i od razu lepiej. Cyk, bierzemy. I zaraz sprawdzimy, czy to będzie wina rozrusznika. To jest rozrusznik? Tak, rozrusznik, starter. Chyba rozrusznik. I trzydzieści procent. U. No, no to może to być w sumie rozrusznika. No nie wiem, może być albo świec, albo rozrusznika, albo baterii, nie wiem. Ja chyba myślę, że to może być tych świec, skoro mi pisaliście. Nie wiem, bym musiał jeszcze kupić rozrusznik, a za dużo mamony nie mam, jak widzicie. Bo mam tylko yy, tysiąc sto pięćdziesiąt dolków. A to nie jest za dużo. Więc nie wiem. Mm, musimy zobaczyć, czy to w ogóle się mi popłaca. Jedzonko jest w sumie, mogę się napić yy, wody. Ale chyba wody to sobie wezmę do auta i po prostu tam podczas jazdy się napiję. Dobra, chodźmy spać. W ogóle. Mhm, druga. Druga w nocy. O, dobra. Przynajmniej jest światło. Wiecie co? Póki w tej grze jeszcze nie ma rachunków za prąd, to chyba sobie zostawię w tym pokoju zaświeconą. Ty patrz, jakie to jest nawet dobrze dorobione, że jest nawet krzywo to lekko. Kurde, no dobrze to zrobili, że akurat krzywo jest ta lampka. Nie, nie wszystko jest tu proste. Ale zasłony nawet twórca robił dobrze. No. W lodówie mamy tak. Jakiś gazowany napój, soda. Yy, Jakiś tam krówka chyba taka. Woda i woda. Ja chyba w tej grze będę się jedynie na czym odżywiał, to na hot dogach i na wodzie, bo one są dwie właśnie te rzeczy chyba najtańsze z ich wszystkich. Dlatego coś tak przypuszczam. A wody się chyba teraz nawet napija. Czekajcie, czy teraz bym mógł pojechać autem? Jak jest na tym polu? Czarno aż tak? Mhm. To gdzieś tak możemy o czwartej trzydzieści możemy w sumie pojechać. Też by można było o czwartej trzydzieści chyba. Dobra, wypić sobie tą wodę. A w sumie nie, bo jeszcze nie mam aż tak tego zrobionego, więc nie będę jak na razie pił. Tutaj jest no mięso z Minecrafta. Czekamy. Czekamy, aż będzie ta czwarta trzydzieści. Oczywiście nie zapomnijcie o subiku i lajku, bo chciałbym nagrywać live'y i nie mogę, bo dopiero od pięćdziesięciu subów. Ale wbiliście już dwadzieścia cztery suby. Więc tutaj, no brawo. Jeszcze trochę i będzie pięćdziesiąt subów. <clears throat> No to czekamy, no. Już jest w sumie czwarta. A może o czwartej byśmy pojechali. No, światła byśmy włączyli, byśmy pojechali, to idealnie byśmy zajechali tam. Nie wiem, nie wiem, no. Hmm. Może i o tej czwartej byłoby. Nie wiem, bo się napiję teraz tej wody, bo nie chce mi się później pić jej. Więc się napijemy jej. I żarcie nie wiem, czy kupywać. Chyba nie będę żarcia kupywał jak na razie, no bo po co, ale chyba by się przydało auto. Ku ten, nie? Dobra, wychodzimy. Nie, no nie jest aż tak ciemno. Troszkę. To co, zobaczymy, czy to w ogóle zadziała ta furka. I czy uda się w ogóle ruszyć tym autem. Oby się udało. Nie no, ruszyć ruszymy, nie, ale... Dobra. Pik. No widzicie, nie za pierwszym razem odpala. Ale jeździć jedzie. Chyba nie będziemy włączać światła, nie? W ogóle się da światło włączyć? A co? Aha, to prąd czerpie. A to trudno. Trudno, niech se czerpie prąd. Jedziemy. E, musimy właśnie sobie zajechać e, po... Po, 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 e, po te świece. Zobaczymy, czy to coś da w ogóle. Oby to coś dało, to jeszcze może przy okazji jak nam wystarczy. Nie wiem, czy to się po jednym kupuje te świece, w sensie ten. Świece się kupuje... Yy, świece, czy świece się kupuje w ogóle tak po sztuce? Oby nie. Tylko od razu takie, jak będzie po sztuce, to będzie lipa.
Bo nie, nie chcę po sztuce. <clears throat> Bo po sztuce to Jezu, ile ja wydam na te świece. Chyba wszystkie nawet wymienię świece. W ogóle to zobaczę tam jeszcze, które są takie do dupy. Jak będzie jakaś powyżej czterdziestu, powyżej czterdziestu procent to w sumie chyba zostawię, ale jak będzie tak trzydzieści, no to wywalam. Nawet jak będzie trzydzieści osiem, to i tak wywalę, bo to dziadostwo już jest. W ogóle w tej grze właśnie się zużywają te, te rzeczy i mnie to w ogóle tak zdziwiło trochę, nie? Że o, rzeczy się zużywają, nie? Najpierw nawet nie wiedziałem, że się zużywają te rzeczy, ale później zobaczyłem właśnie, że ten śrubokręcik do tego jest. Więc w sumie to się chyba zużywają, skoro jest ten śrubokręcik, nie? No ale no to się kupi najwyżej te części i tyle będę zarabiał najwyżej na tym dowozie tych rzeczy. I tyle, no bo co innego zrobię, no. Nic nie zrobimy. I tak będę żył. Ja czekam w ogóle właśnie, żeby dodali tego y, vana, bo by się przydało jeździć po jakiejś części do tego pick-upa albo w ogóle nie. Mm, bo inaczej to będzie lipa. Bez części, a tak to by się przydały jakieś, żeby coś tam se przewieźć, nie? Te części, albo w ogóle, żeby przewieźć sobie jakieś rzeczy. Nie wiem, jakby coś się tam właśnie, jakby nie było płynu w chłodnicy, albo, albo ten, coś tam z rozrusznikiem się zepsuło, albo świecami, nie możesz odpalić auta, albo paliwa. To by się przecież można było tym vanem tak na spokojnie se podjechać tam i tyle, nie? A tak to nie ma. Tak to trzeba czekać, aż będzie aktualizacja. Albo y, skuterem. Albo właśnie skitrem, ale skiterem to, o matko, ile będziesz jechał po to. Jechał, jechał po to. Ale jak najważniejsze to chyba będzie zmienić tą kierownicę, bo ona patrzy jaka potargana, cała wykrzywiona. Brzydka ta kierownica jest, nie podoba mi się. Ja w ogóle to musimy chyba naprawić to auto, żeby nie było takie brzydkie. Bo mega brzydkie jest to auto. Zardzewiałe całe, będzie trzeba powy do tego malarza podjechać, powymieniać te części w ogóle. Po w ogóle pomalować to auto, żeby nie było takie brudne. Dobra, już jesteśmy blisko, już to widzę. Więc w sumie chyba na dwójeczkę możemy już sobie to dać. Mhm. No nie wiem, czy nawet na luzie tam nie zjedziemy. Nie. Chyba nie zjedziemy na luzie. Musimy troszkę dodać gazu. Dobra, tutaj to już na luzie zjedziemy. Sobie cyk. Mhm. I hamulec. Pyk. Dobra, wychodzimy. Paliwka nic nie zużyliśmy prawie. Wychodzimy z fury.
I... A światła wyłączyłem? Czekajcie. Aha, właśnie. Opa. Paliwo jest to. W śmietniku nic nie ma. W ogóle w tych śmietnikach nic nie ma. To się w sumie nawet nie wiem, po co ja tam chodzę, skoro nic nie ma, ale dobra. Bo właśnie tą kierkę sobie kupimy, bo najtańsza. He. Liczniki też byśmy musieli zmienić, ale one strasznie drogie są. Dobra, kierownica, ale najpierw świece, części. Yy, czy są świece? Świece, świece, świece. Są. Candle, świece. Ale to jeszcze przed tymi świecami sobie zobaczymy, która jest niedobra. Bo szkoda wydawać pieniędzy w błoto. Więc po prostu sobie yy, zobaczymy, która z tych świec jest niedobra i tyle. Bo jeśli któraś będzie dobra, to szkoda wyrzucać, nie? Nie będziemy wszystkich świec wywalać. Tylko te takie, takie niepotrzebne najgorsze, nie? Dobra, no to sobie zaraz tu kukniemy. Czekajcie. Czy to jest... Nie, to nie jest przykręcane chyba. I mogę to wziąć, czy nie? O kurde, nie mogę tego wziąć już. O, o. Ty, to lipa. A nie, mogę. A, no to dobra, to sobie tutaj połóżmy. I zobaczmy na tym, czy ta świeca jest dobra w ogóle. Czekaj, zostaw to, weź sobie ten, zobaczymy, czy to w ogóle dobre te świece są. Czek. Ile będzie miała ta świeca? czterdzieści. To git, to, to nie będziemy nic z tym robić. To jest dobrze, jest dobrze. To to możemy z powrotem sobie założyć. I weźmy najwyżej sobie o... Czemu to mi bierze to, skoro jestem tu? To weź. No dobra, jakoś dziwnie to działa. Nie wiem, ale dobra. Sprawdźmy, czy ta świeca jest dobra. Kondycja tej świecy. Mm-mm. Musimy nową kupić. To idziemy po nową świecę. Nie będziemy takim czymś yy, w takich starych świecach. Kupujemy jedną świecę. No, czyli dobrze, myślałem, że to jest jedna świeca tylko. No, nowiutka, bialutka. Tamta to już jest taka chyba będzie czarna. Niech zgadnę, będzie taka już przepalona ta świeca. No, tak jak mówiłem, przepalona jest, stara już. Wyrzucamy. Bierzemy nową.
Pyk. I pyk. Dobra. Teraz bierzemy sobie tą. Kondycja świecy. Już w sumie mam połowę świec już zobaczoną. I oby były dobre, nie? Bo nie chce mi się szczerze kupywać już. Bo to mam zaoszczędzone na rzeczy, nie? Spark plug. Czekajcie tutaj. Heck. Nie to. No, dobra, zobaczmy, czy to jest dobre w ogóle. I, i, i. O, o, dwadzieścia osiem. No to kolejny raz musimy iść do sklepiku i kupić nową świecę. Nie, no ona nie jest przypalona aż tak. Zostawiać? Kurde, nie wiem, nie wiem. Zobaczmy jeszcze raz, czy to w ogóle dobra świeca jest. Czy to jest ona serio ma tak dwadzieścia osiem? Nie, no niemożliwe. No dwadzieścia osiem ma, no to tak. To jest ona, to ona idzie do śmieci, bo nie potrzebujemy takiej świecy. Kupujemy nową świecę. Chyba nam wystarczy na tego. Na... Y, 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 y. Chyba wystarczy na tego, jak to się nazywa. Jeszcze na nową oponkę, nie? I to, bo w sumie to przydałoby się nowa opona i to. Bo ta opona już jest troszkę stara. Pyk. Pyk, dobra. Teraz tutaj ostatnia została nam. Pyk. Zabieramy sobie to. I patrzymy, czy to jest w ogóle jeszcze dobra świeca. Oby była dobra. Nie chcę jej wyrzucać już. Dobra, czterdzieści, spoko. No to wszystko jest git. To teraz już są wszystkie świece wymienione tak praktycznie, nie? Że żadna nie będzie taka stara. To w Mastery wszystko zamykamy. Zobaczymy, jeśli dalej będzie tak sobie zamulał, nie będzie palił, no to będzie trzeba chyba nowy akumulator i rozrusznik kupić. Dobra, dzień doberek. Ja chcę sobie kupić oponkę. Bo czterysta drogo. I jedną tą. Ile mi zostanie? trzysta pięćdziesiąt. A jak my kupimy? Aha, te dwie rzeczy, dobra. A licznik sześćset, cholerka. O, jeszcze tutaj są też sześćset. Siedzenie pięćset, kurczę. Troszkę mnie jeszcze nie stać, no. osiemset. E, drożyzna. No to chyba to by było tyle, nie? A to są chyba, to są...
A na toolbox można wymienić. Kupić nowy, no to co, jeszcze sobie te kółka zmienimy. Czemu nie? Bo to jest w sumie zapasówka to koło, więc no. Kiery też wymienimy, w sumie kierownicę do śmieci damy, a to to najwyżej sobie weźmiemy i i, i, i tą koło sobie damy jako zapasówka, nie? Bo to jest w sumie zapasowe koło. To lewituje? Nie, chyba mi się zdaje. Ta, zdaje mi się chyba. Albo lewituje? Nie wiem. Dobra. Cyk, drop. Podnosimy. Wymieniamy koło. Cyk. Cyk, zabieramy. Aha, jeszcze to stare musimy zdjąć. Dajemy na pakę. Jako zapasówka. Wsadzamy nowe. Już takie koło, koło. Aha, to jest ten największy. Dlaczego ja biorę mały? Pyk. Pyk. Cyk, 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 cyk. Dobra. A nie, nie zamykamy, bo my, bo my jeszcze tego będziemy sobie zmieniali te. No i dobra, i spuszczamy. Siedzi. Dobra. Dobrze, że mamy taki podnosik w ogóle na start. Bo by była tragedia, jakbyśmy nie mieli. Dobra. Idziemy sobie jeszcze po naszą kierownicę. Takie koło. Może. Ale ja nie potrzebuję takich kół. W ogóle licznik będziemy musieli zmienić w środku. Ale chyba najbardziej co nam będzie potrzebne, to na pewno siedzenie i licznik, a później się może zajmiemy tym. Jak to się nazywa? Aha, to będzie chyba średni. A później się po prostu zajmiemy odrdzewieniem tego fury. Tej furki i myślę, że to będzie już normalnie zwykły ten, nie? Wtedy to już to będzie zwykły, zwykły, no zwykły samochód, nie? Już bez żadnych dodatków. Kierownica do śmieci. No i zabieramy kółko, cyk. I przykręcamy. Dobra. Pyk. No, no, no. Pyk, dobra. No i trzyma się i ładna kierowniczka.
Dobra. Jeszcze zobaczymy, czy to za pierwszym razem odpali. Jeśli nie odpali, no to chyba będzie trzeba te wymienić. Yy, rozrusznik, nie? Albo możecie mi też napisać w komentarzach, czy coś źle zrobiłem. Dobra, zobaczymy, czy za pierwszym odpali. No nie. To chyba coś jest nie tak jeszcze. Bo jak widzicie... O, teraz w ogóle, widzicie, jak go krótko odpalił? No, teraz zaruszył, no. To wiecie co? Skoro jeszcze tu jesteśmy, to weźmy i wymienimy akumulator. Jak jeszcze mamy jakieś tam drobnostki z hajsu, to wymieńmy akumulator. Ojeju, ojeju. A rozrusznik... O kurde, to drogie te części. To nie, to akumulatora nie wymienimy. Jedynie co, to byśmy mogli w następnym odcinku wymienić sobie rozrusznik i akumulator. A jak na razie to chyba będzie tyle z tego odcinka. Czy się poprawiło? No nie, nie poprawiło się. Może to być dlatego, że właśnie jest powodem ten głupi akumulator albo rozrusznik, nie wiem. Może to być, no ale chociaż teraz to no już odpala, odpalać, no. Ale no myślę, że, że albo to po prostu y, musi tak być w tej grze, albo po prostu muszę wymienić ten akumulator głupi. Albo rozrusznik, nie? Może być tak albo tak. Ale dobra, jak na razie to by było tyle w tym odcinku, więc cześć i siema.